Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram ósmą sesję Rady Miejskiej w Suwałkach. Uprzejmie informuję, że obrady Rady Miejskiej realizowane są w sposób stacjonarny w Urzędzie Miejskim w Suwałkach. W sali obrad znajdują się osoby związane z zapewnieniem sprawnego przebiegu sesji, Państwo radni Rady Miejskiej, Urząd Prezydenta, pozostałe osoby zaproszone do uczestnictwa z uwagi na realizowaną tematykę obrad otrzymały link celem zalogowania. Dodam, że sesja jest transmitowana online, a więc obserwacja ze strony środków masowego przekazu i mieszkańców miasta jest zapewniona. Bardzo serdecznie witam biorących udział w obradach pana Romana Rynkowskiego, zastępcę prezydenta miasta. Witamy serdecznie. Witam pana Grzegorza Krysę, zastępcę prezydenta miasta. Witam panią Annę Cyran, skarbnika miasta. Witam pana Mariusza Klimczyka, sekretarza miasta. Witam bardzo serdecznie przybyłych na dzisiejsze obrady gości, przedstawicieli instytucji rządowych i powiatowych. Witam służby mundurowe, witam przedstawicieli związ- związków zawodowych. Bardzo serdecznie witam z imienia i nazwiska panią Katarzynę Łuniewską-Kopacz, powiatowego lekarza weterynarii. Bardzo nam miło. Witam w zastępstwie pani Beaty Romotowskiej. Witam pana młodszego inspektora Grzegorza Gorlo, zastępcę komendanta policji w Suwałkach. Bardzo serdecznie witam starszego kapitana Jerzego Netter, komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej. Witamy komendanta Straży Miejskiej. Witamy pana w zastępstwie, za, zastępca. Witamy pana Ignacego Łowia, dyrektora Suwalskiego Ośrodka Kultury. Drodzy Państwo, witam także dyrektorów, kierowników i prezesów miejskich jednostek organizacyjnych, radców prawnych, naczelników i kierowników wydziałów Urzędu Miejskiego, przedstawicieli prasy, radia i telewizji. Witam internautów. Witam pozostałe osoby, których udział w obradach jest wymagalny. Witam radnych Rady Miejskiej. Stwierdzam, że na dwudziestu trzech radnych ustawowego składu Rady w obradach bierze udział dwudziestu trzech radnych. W związku z powyższym istnieje wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie wniosków do porządku obrad. Porządek dzisiejszych obrad został Państwu radnym podany przy zawiadomieniu o zwołaniu sesji. Za chwilę zapytam, czy Państwo zgłaszają jakieś wnioski do porządku obrad. Tymczasem dodam, że punkt osiemnasty, który był jeszcze dzisiaj procedowany, w swoim brzmieniu ulega minimalnej zmianie, ale o szczegółach powiadomimy w momencie, kiedy punkt ten będzie realizowany. Zmiany są o charakterze technicznym, nie rzutujące na porządek obrad. Czy Państwo radni zgłaszają wnioski do porządku?
Nie widzę. Uznaję zatem, że porządek obrad został przez Wysoką Radę przyjęty. Uprzejmie dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie, przyjęcie protokołu, <clears throat> przepraszam, numer siedem łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery sesji Rady Miejskiej w Suwałkach z dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zgodnie z przepisem paragrafu czterdziestego szóstego Statutu Miasta Suwałk protokół siódmej sesji został sporządzony i wyłożony do wglądu radnym w biurze Rady Miejskiej. Radni mogli zgłaszać poprawki i uzupełnienia do protokołu nie, nie później niż w dniu poprzedzającym sesję Rady, na której następuje przyjęcie protokołu, czyli w dniu wczorajszym. Do protokołu nie zostały zgłoszone przez radnych w wymienionym terminie poprawki i uzupełnienia. Wobec powyższego uważam, że protokół sesji Rady Miejskiej numer siedem łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery został przyjęty. Przechodzimy do punktu czwartego. Informacja o pracy prezydenta miasta Suwałk i wykonaniu uchwał Rady Miejskiej w Suwałkach od dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Informację tę wszyscy Państwo radni otrzymali w materiałach na sesję Rady Miejskiej. Czy są pytania bądź uwagi? Nie widzę. Zatem stwierdzam, że informacja o pracy prezydenta miasta Suwałk i wykonaniu uchwał Rady Miejskiej w Suwałkach od dnia trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku została przyjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu piątego. Wnioski i oświadczenia radnych. Kto z pań i panów radnych chce zabrać głos, proszę o podniesienie ręki. Za chwilę poprosimy pierwszą z tych osób. Wysoka Rado, jako pierwszy głos zabierze pan radny Kamil Lauryn, w dalszej kolejności pan radny Jarosław Skawiński. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Wysoka Rado, mieszkańcy naszego miasta, spokojnie. Panie Prezydencie, zgłosili się wczoraj do mnie mieszkańcy na przyjęciach interesantów razem z kolegą Andrzejem Łuczajem. Miałem przyjemność rozmowy z mieszkańcami i temat wraca jak bumerang. Ulica Hammerschmidta, strefa płatnego parkowania.
I tak sobie mówimy przez rok, dwa lata, a i w tym zakresie nic się nie robi. Szkoła podstawowa numer dziewięć, ulica Hammerschmidta. I ciągły problem z parkowaniem. Mamy blisko przejście, samochody stają, żeby wypuścić dzieci swoje. Ja wszystko rozumiem. Każdy by chciał nawet wjechać do, do placówki i do samego środka, żeby dziecko do samej klasy dowieźć. No ale nie na tym rzecz polega. Czekamy i kiedy stanie się jakaś tragedia. Następną kwestią, którą chcę podnieść, to jest strefa płatnego parkowania i od ulicy Hammerschmidta zlikwidowana i mieszkańcy nadal mają problem z zaparkowaniem, turyści z dojechaniem, dojściem do centrum informatycznego, informacyjnego tury-, turystyki. Dlaczego tylko te miejsce zwolniliśmy, a po drugiej stronie nie mo-, nie możemy tego zrobić? Zastanówmy się nad tym. Kolejną kwestią jest przejście dla pieszych, o którym już mówiłem. Komenda Miejska Policji przekazała informację, że nie widzi przeciwwskazań i do dnia dzisiejszego nic się nie zadziało. Dlaczego tak jest, że wiele kwestii podnosimy, o wielu kwestiach rozmawiamy, a tak naprawdę wszystko zamiatamy pod dywan? Kolejną kwestią jest przejście interaktywne. Jedno powstało na ulicy Noniewicza, na wysokości trzeciego liceum. Za to bardzo dziękuję. I myślę, że wszyscy zauważamy, że to poprawia bezpieczeństwo, takie przejście, zwłaszcza w takiej porze. Ale wiemy też wszyscy, że miało powstać drugie na Wojska Polskiego. Do dnia dzisiejszego takiego przejścia nie ma. Ale grzecznie powiem, czekam do końca roku. Było obiecane, było mówione, że są pieniądze zabezpieczone, więc jeszcze mamy troszeczkę czasu, żeby takie przejście było zrealizowane i powstało w naszym mieście. To jest dla nas wszystkich, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, by kolejnym mówcą był pan radny Jarosław Skawiński. Serdecznie zapraszam.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Prezydenci, Szanowni Zebrani. E, Jesteśmy już mniej więcej ponad dwa tygodnie po Święcie Niepodległości. Udało się bardzo dobrze w tym roku. Są inicjatywy organizowane przez miasto oraz są inicjatywy obywatelskie, takie jak Młodzieżowy Marsz Niepodległości. On już wrósł w naszą tradycję. W tym roku był dziewiętnasty, w przyszłym będzie dwudziesty, a w zasadzie dwudziesty drugi, licząc te z lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt. I jest taka pewna kolizja, to znaczy marsz odbywa się mniej więcej w tym samym czasie, kiedy odbywa się również koncert patriotyczny o godzinie siedemnastej. Ja bym prosił, żeby tak jakby to zorganizować, żeby jednocześnie dać możliwość tym, którzy uczestniczą w marszu, żeby uczestniczyli również w koncercie. On jest o tej wczesnej godzinie, ja to rozumiem, żeby, bo następnego dnia jest dzień pracy, ale sądzę, że przeniesienie go na godzinę dziewiętnastą byłoby dobrym działaniem, które umożliwiłoby tym, którzy chcą wziąć udział w obu wydarzeniach, żeby w nich wzięli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kolejny głos to głos pana radnego Rydzewskiego. Serdecznie zapraszam. Bardzo proszę, panie Piotrze.
Szanowny Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Pod koniec października nasza koleżanka radna Wioletta Wawrukiewicz zwróciła się z problemem dotyczącym ronda imienia Świętego Franciszka z Asyżu. Dotyczyło kwestii bezpieczeństwa, kwestii tego, że, że kierowcy stwarzali tam niebezpieczeństwo dotyczące zachowania w ruchu drogowym, to znaczy nie przestrzegali tego ronda, które, które jest, nazwijmy, płaskie. I Zarząd Dróg Zieleni w, w przestrzeni medialnej pojawiły się informacje, że pojawią się tam odblaskowe elementy przeszkodowe uniemożliwiające przejazd przez środek ronda. Najprawdopodobniej liczyliśmy na to, że będą jako mieszkańcy tamtego terenu, że będą to estetyczne elementy, które będą poprawiać bezpieczeństwo. Natomiast ku zdziwieniu wielu osób pojawiła się tam konstrukcja na palecie donicy wielkiej, wyrwanej z ziemi, z jakimś wielkim krzakiem. I <laughs> no, kwestia jest tego, że w mojej ocenie stwarza to większe obecnie niebezpieczeństwo, ponieważ wiele osób No jeszcze nie przywykło do tego widoku. Nie wiem, czy to jest jakieś zastosowanie tymczasowe, czy, czy, czy stałe, ale no wydaje mi się, że tak jak szybko to się pojawiło, to tak szybko powinno zniknąć, bo szpeci i nie poprawia bezpieczeństwa w tym miejscu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze głosy? Tak. Serdecznie zapraszam pani Mariola Pani Mariola Karpińska. Bardzo proszę.
Panowie prezydenci, szanowni radni, panie przewodniczący, drodzy internauci, ja mam trzy kwestie. Pierwsza kwestia, chciałabym się dowiedzieć, bo widzę pięknie już oświetlone miasto. Chciałabym się dowiedzieć, skąd są środki teraz na oświetlenie miasta, bo miesiąc temu podwyższaliśmy podatki, czy to kosztem tych podwyższonych podatków. Chciałabym znaleźć, bo pan przewodniczący Komisji Budżetowej raz prosi o podwyższenie podatków, potem prosi o opłacenie, żeby światło było <clears throat> wszędzie włączone w mieście. Chcę zaznaczyć, że to są koszty dosyć wysokie i bardzo proszę no, o wyjaśnienie, bo nie wiem, bo w domu jak się nie ma pieniędzy, to albo się po prostu gasi, albo się oszczędza, ale nie idzie się nie pożycza od sąsiadów. Druga kwestia, ale mam mikrofon wyłączony. Dostałam taką informację. Proszę o wyjaśnienie, jak przydzielane są, na podstawie jakich przepisów miejsca parkingowe na terenach miejskich dla inwestorów, deweloperów. Wiem, że powinno być jedno miejsce parkingowe na mieszkanie, lokal. Brakuje tych miejsc w prywatnych posesjach, więc kto na jakich terenach należących do miasta decyduje, kto je dostaje, na jakiej podstawie. Czy mogę taką informację uzyskać? Dochodzą do mnie głosy, że jedni otrzymują takie miejsca, a nawet wiele miejsc gratis. Nie wiem, czy to jest prawda, ja to po prostu chcę wyjaśnić. Inni płacą za ki- po kilka tysięcy do, za udostępnienie terenu i wybudowanie parkingu przy swojej posesji. Bardzo proszę o wyjaśnienie tej kwestii. I trzecie moje pytanie jest, na Komisji Oświaty była informacja o stanie oświatowym miasta. Tutaj wpłynęła interpelacja pana Łuczaja, żeby po, poszerzyć liczbę godzin, żeby lepiej wypadły wyniki. Ja mam pytanie, czy w ogóle są audyty w szkołach robione? Czy dyrektorzy mają ocenę pracy? Bo generalnie teraz jest coś takiego, że nowa pani minister edukacji w swoim nadzorze przede wszystkim kładzie nacisk na wyniki. Czy w ogóle są oceny pracy dyrektorów co roku robione, w jaki sposób odbywa się nadzór i dlaczego dochodzi do takich sytuacji, że jak bumerang ten temat wraca. Co dwa lata wracamy do tego tematu. Bardzo bym prosiła mm, o wyjaśnienie też tego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, by głos zabrał pan radny Sylwester Cimochowski. Zapraszam.
Szanowni Państwo, ja tutaj bym chciał zgłosić taki wniosek chyba do prezydenta Krysy, aby przy, przy ulicy, przy remoncie ulicy Powstańców Wielkopolskich uwzględnić drogę zastępczą, a mianowicie, żeby otworzyć przejazd z ulicy Zastawie do ulicy Bakałarzewskiej, mianowicie zabrać te nasypy piasku, ziemi i znaki z zakazem przejazdu. Wiem, że to podobno tam jest jakaś ścieżka rowerowa, czy tam ciąg pieszo-rowerowy. Niemniej jednak na sam czas remontu, jak będzie budowane rondo Powstańców w Zastawie w tym odcinku, żeby w jakiś sposób ułatwić tutaj wyjazd z Zastawia do Bakałarzewskiej, a nie szukać zastępczych jakichś rozwiązań typu przejazd z Zastawia, nie wiem, do Lotniczej i robienie wielkiego kółka, żeby dojechać w kierunku nawet właśnie tej Bakałarzewskiej, czy Bazarowej, czy innych ulic. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Będzie jeszcze głos pana radnego Adama Łochniuka, którego serdecznie zapraszam.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Radni, Szanowni Goście, internauci. Temat, Panie Prezydencie, znany, bo już poruszałem ten temat na komisjach. Wstępnie pan Prezydent zapoznał się z tym, a chodzi głównie o nasz powiatowy zespół do spraw orzekania niepełnosprawności. Ja już zadawałem to pytanie, czy akurat tutaj pan prezydent Rynkiewicz tego nie słyszał, ale chciałem zapytać, czy my mamy, czy wiedzą, że my mamy cudotwórców w naszych tutaj jednostkach. Zasiadające tam osoby, które orzekają, wydają naprawdę, i to nie jest jedna tylko opinia, orzeczenie dla dzieciaków, które nie są faktycznie ze stanem realnym. Wydają chociażby ostatnio, a to się nagminnie powtarza, orzeczenia, mówię dlatego cudotwórca z tego względu, że dziecko, które od pięciu, sześciu lat który od pięciu, sześciu lat posiada orzeczenie o niepełnosprawności. Ma to potwierdzone badaniami i pedagoga, pediatry, lekarzy. Jest to podważane i dziecko zostaje przez te osoby uleczone, tak, z autyzmu. Um, to jest tylko jeden przykład, takich przykładów jest więcej. Nie wiem, może taka prośba o interwencję w MOPS-ie, bo tam też ten, pod te, pod tę naszą jednostkę podlega ten zespół. Nie wiem, no moim zdaniem to osoby są niekompetentne, które zasiadają w tej komisji i, i, i właśnie dlatego jest ta prośba do pana prezydenta, żeby coś z tym zrobić. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Będzie, będzie głos pana radnego Karola Korneluka i za chwilę wrócimy do sprawy.
Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Wysoka Rado, Szanowni Goście, drodzy internauci. Zwrócili się do mnie ostatnio mieszkańcy, którzy dokonywali pewnych opłat w naszym urzędzie. Poszli do jednego okienka, chcieli wybrać dokument. Wpisa-, zostały tam wpisane ich wszystkie dane i chcieli opłacić ten dokument w naszym wpłatomacie. I później te wszystkie dane, które zostały wpisane na tym dokumencie, musieli jeszcze raz wpisać manualnie na tej klawiaturze. Czy nie byłoby takiej możliwości, żeby usprawnić trochę tą procedurę, skoro, y, urzędnik w okienku wpisuje te wszystkie dane i, że, i wydaje nam pewien dokument, żeby na tym dokumencie był kod Q R, kod kreskowy, żeby później ten petent nie musiał z powrotem tego w tym wpłatomacie wpisywać. To myślę, że nie jest jakieś takie duże wyzwanie technologiczne, żeby zrobić kod Q R czy kod kreskowy, a usprawni nam to obsługę wpłat w, w urzędzie. Tym nie wiem, czy w tej drugiej filii, którą tutaj pan prezydent Rynkowski zarządza, powstało takie urządzenie, a jeżeli nie powstało, pani tu skarbnik mówi, że będzie, to może zróbmy już ten ukłon w dwudziesty pierwszy wiek i żeby ten kod Q R, ten, ten kod kreskowy na tym się znalazł. Dziękuję bardzo. Kolejna kwestia, Suwałki miasto rad. Niektóre rady my powołujemy jako, jako Rada Miejska, czyli Radę, Radę Seniorów, Młodzieżową Radę Miasta, ale też wiele rad powołuje pan prezydent, prezydent swoim zarządzeniem i chciałbym poprosić o takie zestawienie na zakończenie te, tego roku, takie podsumowanie, jakie rady w naszym mieście funkcjonują, nad jakimi problemami się pochylają i jak często dane rady się spotykają. Myślę, że to nie tylko będzie nam radnym duże ułatwienia, też, też mieszkańcom naszego miasta zobaczą, jakie gremia nad czym, nad czym pracują i jakie wnioski są wysuwane i co później z tego wynika, czy, czy są te wnioski realizowane, czy po prostu te rady są po to, żeby, żeby być, a ich, a ich jakby te konsultacje, refleksje, przemyślenia nie są wdrażane, wdrażane w życie. I ostatnia kwestia.
W każdym projekcie budżetu, w zatwierdzonym budżecie mamy taką pozycję pożyczki udzielone przez Urząd Prezydenta, przez Pana Prezydenta instytucjom, podmiotom. Chciałem zapytać, jakiej wysokości, jakim podmiotom i na jaki cel w tym roku były te pożyczki, pożyczki udzielone. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Będzie jeszcze jeden głos, a być może kolejny również. Zapraszam. Pan radny Grzegorz Izbicki.
Panowie prezydenci, panie przewodniczący, szanowni radni. dziewiętnastego listopada rząd przyjął projekt ustawy przedłużający obowiązywanie mechanizmu ceny maksymalnej za energię elektryczną do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I niestety jakby tą pomocą, tym wsparciem nie zostały objęte samorządy, instytucje samorządowe, przedszkola, żłobki, też jednostki z ochrony zdrowia. I chciałbym zapytać, jak, czy, czy budżet miasta na tym ucierpi, czy są może już jakieś wyliczenia i jak miasto się ustosunkowuje do, te, do tej decyzji, ponieważ wiele samorządów jest no, mocno oburzonych, że ta decyzja uderzy właśnie w miejskie budżety i koniec końców ucierpią po prostu na tym mieszkańcy. To tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Upewnię się, czy wszyscy chętni. Jeszcze będzie, jeszcze będzie pan radny Bogdan Bezdziecki i pani radna Wioletta Wawrykiewicz. Rozpoczniemy, jeśli pani radna pozwoli, od pana przewodniczącego. A oczywiście i tak zawsze może zostać. Bardzo proszę, zapraszam.
Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Szanowni Goście. Ja chciałabym nawiązać do wypowiedzi pana radnego Piotra Rydzewskiego. Jeśli chodzi o estetykę, to uważam, że to jest kwestia gustu. Ja jestem usatysfakcjonowana. A jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to są widoczne elementy, które, które uważam, że sprawdzą się, a palety znikną już dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Będzie jeszcze jeden głos. Pan radny Bogdan Bezdziecki. Proszę, panie przewodniczący.
Panie Przewodniczący, Panowie Prezydenci, Wysoka Rado, Szanowni Goście. Kwestia osiedla Sobola Wiel. Mieszkańcy zwrócili mi tak, taką uwagę, pytanie, spostrzeżenie odnośnie budowy nowych obiektów na tym osiedlu, że kolejny blok powstaje bardzo blisko już tego istniejącego, w zasadzie tak trochę po warszawsku, okno w okno. I teraz z tym związane pytanie, bo ja pamiętam, że przy procedowaniu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego tego terenu, tam się pojawił wniosek inwestora o uwzględnienie jako terenów zielonych na, na dachach budynków. Z tego co pamiętam, to ani to nie uzyskało aprobaty radnych, ani tym bardziej pana prezydenta. To tutaj były deklaracje, że on się na to absolutnie nie zgadza. I stąd moje pytanie, czy po prostu my jako radni, co też nas by w pewien sposób obciążało, nie wczytaliśmy się dokładnie w miejscowy plan i tam to zostało dopuszczone, a jeżeli nie, to skąd właśnie taka bliskość budowy tych bloków jeden koło drugiego? Z czego to wynika? Prosiłbym o informację. I jeszcze taka jedna, jedno spostrzeżenie. Ja y, y, rozmawiałem z jednym z pracowników tam dewelopera, który jest, i co jest niepokojące, że on się ze mną wręcz sprzeczał i twierdził, że deweloper otrzymał pozwolenie na uwzględnianie tych terenów zielonych, które będzie tworzył na dachu tego budynku. No ja się oczywiście z nim polemizowałem, że, że nie, że, że takiej zgody nie było. I stąd moje pytanie, czy coś jest na rzeczy, czy coś nam umknęło, czy po prostu deweloper no, w jakiś sposób próbuje to omijać, a być może ma jakieś inne rozwiązanie, ale chciałbym tę kwestię wyjaśnić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Upewnię się tylko, czy w istocie wszyscy radni zabrali głos. Rozumiem, że tak. Podsumujmy. Dziesięciu mówców, czternaście spraw. Do tych kwestii, od, przynajmniej do niektórych z nich odniesie się pan prezydent w punkcie dwudziestym piątym informacji i odpowiedzi prezydenta. Punkt piąty wyczerpaliśmy. Pozwólcie Państwo, że przejdziemy do punktu szóstego, którego brzmienie jest następujące. Informacja w sprawie wskazania podmiotów, na rzecz których skazani mogą wykonywać pracę w jednostkach podległych miastu Suwałki oraz innych podmiotach uprawnionych do zatrudniania więźniów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Informację tę wszyscy Państwo radni otrzymali w materiałach na sesję Rady Miejskiej. Dodam, iż realizując obowiązek wynikający z paragrafu czwartego ustęp drugi rozporządzenia Ministra Sprawiedliwości z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie trybu wyznaczania podmiotów, na rzecz których skazani